Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj podzielić się z Państwem tematem, który jest mi bardzo bliski, bo turystkę, turystykę kulinarną uprawiam już od dwudziestu lat i uświadomiłam sobie to właśnie przygotowując materiały na dzisiejszą konferencję. Czym zatem... Czy ja to umiem obsługiwać? Nie. O, w drugą stronę. Czym zatem jest turystyka kulinarna? To stosunkowo nowe pojęcie, bo faktycznie gdzieś tak mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat ma i doczekało się już wielu definicji. Między innymi doktor Lucy Long, która zakłada się, że jako pierwsza użyła pojęcia turystyka kulinarna, ona do tego podeszła w sposób filozoficzno-humanistyczny. Dla niej turystyka kulinarna to sposób patrzenia na jedzenie z ciekawością, czyli zainteresowanie jedzeniem, które może wystąpić zarówno podczas podróży kulinarnych, ale też podczas pobytu w domu, śledzenia programów telewizyjnych czy lektury książek kucharskich, wpisów na blogach. Nie ma tutaj social mediach, bo to typowa definicja z tych lat, końcówki lat dziewięćdziesiątych, początku dwutysięcznych, wtedy agresywnie w mediach lansowano trend na kulinaria i kreowano pierwsze kulinarne gwiazdy. Wówczas jeszcze nie korzystano z portali internetowych czy social mediów. Ja turystykę kulinarną bądź turystykę gastronomiczną, bo w tym kontekście można użyć oba te terminy zamiennie, traktuję jako zaplanowaną aktywność, która dostarcza doświadczeń związanych z eksploracją, konsumpcją oraz poszanowaniem żywności i napojów, które przyrządzane są zgodnie z historią, tradycją, kulturą i środowiskiem danego regionu, które odwiedzamy, oraz dają nam radość i budują społeczne więzi. Dotychczas posiłek podczas podróży kojarzony był z chwilą wytchnienia, wypoczynku, uzupełnienia energii. Dzisiaj turystyka kulinarna podchodzi do tego zagadnienia dużo szerzej, bowiem łączy w sobie aktywności związane z rozrywką, kulturą, turystyką, rekreacją Oczywiście traktując kulinaria jako taki filar dziedzictwa kulinarnego czy tożsamości regionu oraz pozwalająca na nawiązanie tożsamości, czy nawiązanie bliskości kuchni czy żywności ze społeczeństwem, co daje turystom możliwość poznania bliżej produktów w momencie, w miejscu ich wytwarzania. I tych aktywności mamy naprawdę bardzo dużo. Ja nie, mam bardzo mało czasu, więc nie skupię się na nich bardzo długo, tylko wymienię, że są to podróże do miejsc wytwarzania produktów, uczestnictwo w wydarzeniach kulinarnych, podróże z przewodnikiem kulinarnych bądź po szlakach kulinarnych, zakupy i degustacja żywności od miejscowej ludności, odwiedziny i zakupy żywności w lokal-, na lokalnych targowiskach czy w gospodarstwach agroturystycznych, to odwiedziny w lokalnych i prestiżowych lokalach gastronomicznych, odwiedziny w skansenach, muzeach o tematyce kulinarnej i te już najbardziej ekskluzywne podróże kulinarne i warsztaty z mistrzami sztuki kulinarnej. Ta y, lista aktywności jest ogromna i ona wciąż się poszerza, bowiem turystyka kulinarna jest niezwykle kreatywna i wciąż angażuje now, przedstawicieli nowych branż. Mówi się już dzisiaj o tym, że turyst-, oferty turystyczne są budowane na bazie współpracy i partnerstwa dwudziestu, przedstawicieli dwudziestu jeden branż. Zatem do kogo kierowana jest ta cała ta aktywność, te, ta oferta kulinarna? Kim są turyści kulinarni? Już dzisiaj nie wystarczy im sam talerz, nawet jeżeli ten talerz przysłowiowy jest naprawdę dość smaczny i atrakcyjny. Dzisiaj turyści kulinarni to taka grupa wyselekcjonowanych gości, którzy są skoncentrowani na zakupie najnowszych trendów kulinarnych. Oni śledzą to, co się dzieje w kulinariach i podążają w celu spróbowania ich na miejscu. Wszystko oczywiście dokumentują, rejestrują oraz publikują na bieżąco w social mediach, przez co z jednej strony są influencerami, mogą bardzo szybko wpłynąć na popularność danego miejsca, a z drugiej strony są krytykami i jeżeli ta krytyka jest negatywna, to bardzo szybko też wpływają na negatywną opinię o danym miejscu. Potrzebują kontaktu bliskiego z twórcami, zarówno producentami, rolnikami, tworząc, ale przede wszystkim szefami kuchni, którzy tworzą z tych produktów dania, są ciekawi techniki, filozofii, czy właśnie całego procesu tworzenia dań, uczą się wszystko Oczywiście rejestrują. Do tego poznają miejsce właśnie za pośrednictwem jedzenia. Degustują potrawy, które są naturalne i autentyczne i typowe dla danego miejsca. Wcale ich nie interesuje to, żeby zjeść w, w jednej restauracji potrawy z, na bazie produktów z innych regionów świata, ponieważ pojadą sobie po prostu do, w inne miejsce, żeby tam spróbować oryginałów. Więc to jest taka fajna przestrzeń też właśnie dla rozwoju gastronomii na terenach wiejskiej. Ale też są bardzo, poza poznawaniem nowych smaków i odkrywaniem ich, są również skoncentrowani na poznawaniu nowych, nowych, nawiązywaniu nowych kontaktów społecznych, wymianie doświadczeń, czyli takiego wspólnego biesiadowania i rozmowy o tych kulinariach. To jest dla nich bardzo istotne. Turyści kulinarni to taka grupa bardzo wymagająca, bo faktycznie skoncentrowana jest na zakupie najwyższej jakości dóbr i usług, ale też oni potrafią za te usługi bardzo dużo zapłacić. Ja myślę, że takie oferty turystyki kulinarnej można porównać do oferty turystyki sportów ekstremalnych. Ten, naprawdę odwiedziny w czołowych restauracjach absolutnie na całym świecie są bardzo drogie. Co zatem zrobić, żeby zaspokoić potrzeby tego wysublimowanego podniebienia smakoszy? Przede wszystkim postawiłabym na profesjonalizm. Zatrudnienie profesjonalnych szefów kuchni i kucharzy, którzy z pasją i zaangażowaniem oraz talentem będą kreować dania oparte na lokalnych produktach, to moim zdaniem jest podstawa tego biznesu. Wszystko jednak musi się opierać na takiej zasadzie i trzech hasłach, jakim jest bezpieczeństwo, smak i autentyczność. Dzisiaj stawia się kucharzy na pierwszej linii, bowiem oni opowiadają się za modelem opartym na różnorodności tradycji regionu, produktach naturalnych, ekologicznych oraz tradycyjnych recepturach, które gwarantują przetrwanie kulinarnego dziedzictwa i ciągłości w uprawie oraz hodowli produktów lokalnych. Przykładem takiego szefa, który pracuje zgodnie z tą ideą, jest Piotr Markowski z folwarku Wąsowo. On i jego koledzy na co dzień w kuchni używają produktów świeżych, sezonowych, zachowujących autentyczny smak i co najważniejsze, przygotowywanych z pasją i na miejscu, bo właśnie o to właśnie chodzi. Po to podróżujemy kulinarnie, by spożywać te dania, które są w tym miejscu spożywane. Nie powinniśmy absolutnie obawiać się nowoczesności w kuchni.
Wcale ono nie wyklucza, nie wyklucza szacunku do tradycji i produktu. Nowoczesne technologie, wyposażone profesjonalnie kuchnie sprzyjają kreowaniu nowych trendów kulinarnych oraz stylu życia. A styl życia jest takim wyznacznikiem zainteresowania właśnie turystycznego. Nowy, nowy, wytwarza się aktualnie nowy trend kulinarny, który jest promowany bardzo na świecie w dzisiejszych czasach po pandemicznych, bo wciąż jeszcze w tej pandemii jesteśmy. To jest farm dining, tak jest on nazywany też przez Wojciecha Modesta Amaro, który właśnie tworzy swoją restaurację na farmie i będzie serwował swoją sztukę kulinarną w miejscu, w którym wytwarza, uprawia i e, produkty, surowce do tego, e, do, do swojej kuchni, e, do swoich dań. Farm dining jest bardzo popularny na całym świecie. To jest spożywanie sztuki kulinarnej, wytrawnych dań w miejscach dla rolników oczywistych, a dla turystów kulinarnych nie za bardzo. Przykładem takiej kolacji w pomidorowym raju jest, była kolacja w, w, zorganizowana przez hotel Kristof oraz gospodarstwo agroturysty, ogrodnicze, przepraszam, ogrodnicze Chęczkę. Dania serwował, tworzył i serwował Tomasz Purol-Topszew, a cała kolacja odbyła się w szklarni, w której na co dzień uprawiane są pomidory i oczywiście dania oparte były o ten główny składnik, jakim są pomidory. Kucharze w dzisiejszych czasach, już ich zadaniem nie jest tylko i wyłącznie nakarmienie gości, zaspokojenie ich y, głodu. Ty, tylko są dzisiaj także edukatorami. To oni, pokonując tą barierę, wychodzą już dla, do gości i e, uświadamiają ich właśnie w zakresie e, pochodzenia produktów, ich jakości, ich e, tradycji kulinarnych, inspiracji, jakie ciągną, tajników swojej kuchni i receptur. Robią to podczas spotkań w ramach jakichś różnych festiwali, ale też w specjalnych do tego, do tego celu stworzonych studiach kulinarnych, czy poprzez programy telewizyjne tak popularne. Ale to są również promotorzy. Oni nie mają niezwykłą siłę promocji całych regionów, ale także całych państw. Poprzez swoją pasję, osobowość, talent, umiejętności, swoją sztukę kulinarną potrafią przyciągnąć miliony turystów, którzy chcą spróbować dań właśnie u tego konkretnego szefa kuchni, a później, gdy już jest to tak popularne, to w całym regionie. W ten sposób rozpropagowała się Hiszpania, obecnie Dania. Tu mamy przykład szefów kuchni kopenhaskich. René Redzepi, który, który prowadzi restaurację Noma w Kopenhadze od samego początku właśnie był wierny takiej, takiemu trendowi raw, świeżości, naturalności. Czy Rasmus Kofoed, który trzykrotnie stanął na podium najbardziej prestiżowego konkursu kulinarnego na świecie Bocuse d'Or. Oboje prowadzą restauracje, które są w czołówce pięćdziesięciu najlepszych restauracji na świecie. Jednocześnie posiadają trzy gwiazdki Michelin. Nie powiedziałam chyba tego... Dobrze, powiedziałam o tym, że, że turyści kulinarni potrafią wydać naprawdę duże pieniądze na jedzenie i to właśnie w takich restauracjach wydaje się majątki. Ale to są niepowtarzalne wizyty, którymi się żyje latami, ja wciąż je wspominam. To jest chociażby też no, inny przykład André Chianga, który jest jednym z najsłynniejszych szefów kuchni w Azji. Prowadził w Singapurze restaurację André przez dziesięć lat, również wpisany do rankingu pięćdziesięciu najlepszych restauracji na świecie i gwiazdek Michelin. Ale już zamknął tą restaurację, teraz ma taki projekt już zupełnie surowej kuchni raw, z którą w poniedziałek wyjechał w podróż dookoła świata i będzie serwował swoje dania w najbardziej znanych e, takich e, prestiżowych restauracjach. Ja go zapraszałam też do Poznania, miał być w październiku na targach e, Polagra, jednak nie organizujemy kulinarnego Pucharu Polski, więc przełożyliśmy tą jego wizytę na przyszły rok. A z naszego lokalnego rynku Paweł Salamon, zwycięzca kulinarnego Pucharu Polski, który na co dzień gotuje dla państwa w Pałacu Mierzęcin, który od początku zresztą słynął zawsze z kuchni. Ta oferta może być bardzo profesjonalna dla turystów i nie tylko. Oczywiście wchodzą w nią również i małe karczmy czy gospodarstwa agroturystyczne. Najważniejsze jest jednak to, by zachować taką koncepcję, oczywiście opartą o tradycjach kulinarnych, ale ja ją też nazywałam koncepcją losu, czyli lokalność, organik, sezonowość i uczciwość. Tak działa chociażby Folwark Wąsowo, czy Winnica Turnau, pewnie Państwu doskonale znana, najsłynniejszy, jedna z najsłynniejszych winnic polskich, gdzie na co dzień nie ma stacjonarnej restauracji, jednak goście cyklicznie zapraszani są na kolacje degustacyjne, które tworzą W partnerstwie z zachodniopomorskimi szefami kuchni, e, którzy swoje dania kreują na bazie właśnie produktów z regionu zachodniego Pomorza i tworzą je w paringu z winami produkowanymi w winnicy, a te kolacje uświetniają koncerty, recitale słynnych artystów polskich, w tym Grzegorza Turnaua, który jest z rodziną winiarzy spokrewniony. To jest zachowanie smaków w słoikach czy innych przetworach, po pobycie w przepięknej, uroczej, w bardzo atrakcyjnej gastronomicznie Ostoi Chobienice. Możecie Państwo czy goście, turyści kulinarni zakupić produkty wytwarzane w tym miejscu, wyroby wędliniarskie czy sery i później delektować się tym smakiem ostoi jeszcze w domu bądź obdarować nimi przyjaciół. To jest też dworek Tradycja.
No mamy tutaj taką małą ozdobę, ale ona za chwilę zniknie.
Już? Dworek Tradycja, który jest w byłej proboszczówce stworzona przez Grażynę Zarębę-Szubę i jej męża. To jest dom pełen smaków, zgodny z filozofią slow food i slow life'u. Grażyna Zaręba-Szuba jest wielką pasjonatką kuchni zachodniego Pomorza. Nawet napisała książkę na, ten, na jej temat, kucharską. Odbywają się tam warsztaty, degustacje e, potraw. Jak byłam w tym roku latem u niej, to e, królowały biszkopty i desery na bazie e, mąki konopnej, czyli też ciągle wpisuję, mimo że poruszamy się w obszarze, w obszarze tradycji regionalnych, to zawsze jednak zgodnie też z obowiązującymi trendami. Oferta stworzona po prostu na skraju lasu, czy tutaj mam przypadek właśnie takiego współczesnego glampingu, czyli ekskluzywnego biwakowania, gdzie z kolei serwowana jest kuchnia już najbliższa naturze, z tego, co uda nam się złowić w pobliższym jeziorze, czy, czy znaleźć w pobliskim lesie. O właśnie, tu mamy jeszcze slajd z dworku Tradycja, który odwiedziłam latem. Zresztą nie po raz pierwszy. A jeszcze teraz poproszę o włączenie filmu. Ta turystyka, gastrono, turystyka kulinarna, gastronomiczna może przejawiać się w różnych, przeróżnych, w zależności od naszych wizji, marzeń,
O, ruszyło.
konceptach. Ta jurta z kolei zlokalizowana jest na Mazowszu.
Zostaw miasto, wyskocz na wieś. Zostaw miasto, zrób biznes na wsi. Niezależnie od tego, czy gastronomia jest na wsi, czy w mieście, ona zawsze musi być profesjonalna po prostu, najwyższej jakości, by przyciągnąć turystę kulinarnego. To ona ma niezwykle uniwersalny zakres, jest to rozwijająca się bardzo dynamicznie branża. Mówi się nawet o tym, że to jest najbardziej dynamicznie rozwijająca się branża w turystyce. Więc jeżeli ktoś z Państwa marzy o takim biznesie, to jest to odpowiedni moment, żeby w nim zaistnieć, a ci, którzy są, to życzę im naprawdę powodzenia i tych e, może trochę wymagających, ale mimo wszystko naprawdę uprzejmych gości z całego świata. Dziękuję pięknie.